Witam, ja jestem Darthian i zapraszam was na serię Let's Play Team Fortress dwa. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Darthian, a ze mną jest oczywiście Lewy.
Ja. <laughs> Siema.
I tak, dzisiaj je- mamy ostatni odcinek z Team Fortressa, na którym przedstawimy wam mapę Slag. Jest to bardzo nietypowa mapa, jest to mapa totalnie...
Serwer.
Opowiedz coś o niej, Lewy.
To jest serwer slag.
To jest server Slag, przepraszam, który jest totalnie zmodowany.
Mapy są zmodowane.
Ma na sobie kilkadziesiąt różnych trybów ojlak, rozgrywki. W każdym z nich dzieje się coś innego. Aktualnie mamy tak zwane... O, widzicie, tutaj mamy głosowanie na kolejną mapę, zagłosujmy sobie na Prop Hunta. E, ogólnie teraz mamy właśnie mapę Zombie Fortress, czyli po prostu teraz my jesteśmy takimi survivalami i musimy przeżyć atak wściekłych zombie, czyli Blue. Zamierzam wam pokazać, znaczy raczej zamierzałem wam pokazać w tym odcinku kilka takich map, mniej więcej po dwie, trzy, maksymalnie pięć minut z każdej mapy, w zależności od potrzeb. No to co? Wcielmy się w naszą rolę i brońmy się przed... Oj! Wściekłymi zombimi. Zombiami, zombimi, jak to się odmienia. A, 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 a.
Zombie. Przez wściekłymi zombie.
Przed wściekłymi zombie. Tank! Stawiać sticky! Spy? Nie. Łoj. Dobra. Nie schodźcie do tanka, to się może nieciekawie skończyć. Chociaż, co mi tam. A, zabili. Ła! A, dobra, umarł ten heavy. Mm, no jak widzicie, dosyć nietypowe tryby, a to jeszcze oczywiście nie wszystko, bo czeka nas o wiele, wiele więcej.
Ten akurat jest taki prawie że normalny.
<laughs> Jest jednym z normalniejszych, o. Dobrze, to...
Szkoda, że już nie ma na slagu T F dwa Ware.
A, T F dwa Ware. No to był bardzo, T F dwa Ware to był bardzo ciekawy tryb, naprawdę. Ale umarł śmiercią naturalną. No i co, co zrobić? Dobra, w takim razie Zombie Fortress już mniej więcej ogarniacie. Zaraz.
Jeszcze możesz zombiakiem się.
Mo- mogę jeszcze wyjść i dać się zabić. Jezus, co się stało? Jaki lag śmieszny.
To daj idź się zabić.
Mam zamiar właśnie. Znaczy, no, nie, nie da im się zabić, ale wyjdę im tak, że tylko największe cioty by mnie nie ubiły. No dawaj, heavy. Dobra, jednego zasiekałem.
Chyba to jednak nie ma sensu, nie dadzą rady mnie <laughs> zabić. Dobra, po prostu stałbym się wtedy zombie, czyli blu. Blu mogą być tylko heavy'ami, scoutami albo spyami. I mogą używać tylko broni melee.
I używać tylko midi. I to podstawowej midi.
I to tej podstawowej, nie mają, nie mają, nie mają wyboru.
Chyba że Piaskuna, czyli znaczy Sandmana.
Chyba że mają Sandmana właśnie, bo Sandman, kiedy piłeczka uderza, to właśnie wtedy może widzieliście, że przez moment miałem takie zielone tło i taką straszną muzyczkę, ubi-, u-, ubywało mi życia. To właśnie to jest, o, właśnie to. To jest efekt tego, jak e, scout uderzy piłeczką, czyli on wtedy roznosi chorobę taką jakby. No i właśnie, e, oj, no właśnie o tym mowa. Dobra, tak więc przedstawiliśmy wam pierwszy tryb, czyli Zombie Fortress i chyba zaraz zginę.
E, I jeszcze Spy może mieć laser.
Oj, no i właśnie umarłem. To może jeszcze przedstawię wam e, taką przykładową grę zombiakiem. O, akurat mam spaja z laserem. O, jak widzicie, robię taki śmieszny laser sobie. No, mamy tutaj pyro przykładowo.
To dobra, to minutę trzydzieści, jeszcze runda
Best part,
No
trwa.
though, was that it clearly had a lot of fucking put into it.
dobra, to gramy. Oj, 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 ej, ej, nie daj się zabić, koleżko. Albo i dam się łatwo zabić. Nie, nie dam się łatwo zabić, oczywiście, że nie. Pierwszy raz gram z fajem z laserem. Fajny w sumie. Ojej, umarłem. No dobra, w takim razie kończymy. Zaraz przejdziemy do następnej mapy, która w sumie nie zwróciłem uwagi, co wy, co w ten wygrało.
Yy, stream roll.
Aha, no dobra. W takim razie zaraz do was wracamy z nową mapą. E, witamy ponownie, teraz przedstawię wam mapę Stream Roll, która jest dość nietypowa i zaraz domyślicie się, skąd ta nazwa. A więc naszym zadaniem jest po prostu pobiegnięcie po Intela przeciwnika i doniesienie go tam, gdzie jest nasz Intel. Jaka jest z tego zasługa dla wygranych lub przegranych? Zaraz sami zobaczycie. Oj, chyba już przegramy. Tam widziałem, jak scout wystrzelił. O nie, upadł mi ten Intel. W takim razie <laughs> na chama gra... Nie, dobra, już widziałem, że przegramy. Zaraz zobaczycie, jaka jest za to kara. A więc teraz tutaj trafiają wszyscy ludzie, którzy zginęli. Teraz jak widzicie, oj.
<laughs> Nie zginąłem.
Ja też, znaczy teraz mnie właśnie zabili. Ale o, właśnie, widzieliście?
O, padł.
Ludzie z góry spadają na dół od przegranej drużyny, po czym rozjeżdża ich pociąg. Jeżeli zginęliście, ale jesteście w drużynie wygranej, to po prostu zostajecie na górze i podziwiacie, jak e, wasi przeciwnicy giną. Dobra, zastikujemy wejście jeszcze raz. Tylko tym razem trzeba stanąć w jakimś takim miejscu, żebym widział, kiedy ktoś będzie tutaj przebiegał, ale jednocześnie nie dać się zabić. Dobra, uwaga.
Ech, na... Widziałem, że kolega nam był. Chyba lepiej, lepiej bym chyba zrobił, jakbym za... za... za ten. O fuck! Pyro! Aaaa!
Ale mnie ściągnął snajper.
Lol, Spike naszego Intela się dorwał. O nie, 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 nie! Co to było? Dobra, losowe... Oj, umarłem. I to jeszcze od ślepego granatu. Dobra, no i teraz patrzcie. Zginąłem, więc trafiłem tutaj. No i teraz muszę liczyć po prostu, że nasz team wygra i że nie dadzą nie, nie dadzą mi zginąć pod kołami pociągu. Pomocy. Serwer jest też o tyle fajny, ponieważ posiada własne takie jakby... Jakby to lewy nazwać? Itemy? Coś w tym stylu, nie?
No i ten.
Za wirtualne pieniądze, które się zdobywa poprzez na przykład zabijanie ludzi. O Jezus. Spróbujemy przeżyć.
A, popełniłem samobójstwo.
Aaaa! Dobra, nie udało się, zostaliśmy rozjechani. I właśnie można kupować sobie jakieś itemki za na przykład slag coiny, chyba tak to się nazywa. No i na przykład ja sobie kupiłem takie coś, że kiedy tauntuję, to mamy taunt hard, coś w tym stylu.
Select shilling.
Slag, o. Jak widzicie, koło mnie teraz, kiedy tauntuję, latają takie baloniki i jest takie, takie party hard. No a też się podsprejujmy. Ach, miałem stikować Intel, a nie to. Szybko, szybko, szybko. Intel zastikowany. Tylko się wyświetli wiadomość, że ktoś podniósł. To wysadzimy nasze sticky. No i co? Oj, spy!
Spy, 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 spy.
<laughs> Dzięki. Dobra, i po tym przejdziemy już do następnego nagrania. Do następnej mapy, jaka nam się zaprezentuje. Nie mam jeszcze pojęcia, ile ich będzie, ale no, będzie fajnie.
Pisz y, wykrzyknik time left, to się dowiesz.
Znaczy, nie, chodzi mi o to, ile będzie mapek, a nie ile na tej gramy. No nie, jak śmiesznie scout upadł taki.
O.
No, no i wygraliśmy.
Ej, teraz popatrzmy, jak oni są rozjeżdżani.
O właśnie, tam jak widzicie mam naszych przeciwników.
Ha, ha, ha. Daj, motherfucker.
Mogę się jeszcze z nich pośmiać. Ech, cóż za piękno tej ma- LOL, przeżył jeden!
Ha, ha.
No nie! Dobra, w takim razie kończymy nagranie z tej mapy i zaraz odwiedzimy kolejną. A co to będzie, jeszcze sami nie wiemy. Do zobaczenia. E, z góry was chciałem przeprosić za to, że w poprzednich dwóch nagraniach możliwe, że było trochę za głośno i że e, obraz będzie trochę ścięty, ponieważ dopiero później się skapnąłem, że grałem na złej rozdzielczości graficznej, a chwilowo witamy was na mapie Dodgeball. Czyli po prostu tenis, taki jakby, tylko że rakietami. Jeżeli nie odbijesz, to giniesz. Proste bardzo zasady.
Co tam ciekawego powiesz, lewy?
Nie wiem, bardzo lubię dodgeballa.
Wow! Ej, uwaga, to się rozstępuje.
O, no właśnie widzę.
Ja tak po tym przebiegłem, taki biedny, nieświadomy niczego.
<laughs> O, zabiło mnie. Nawet nie wiem, nie, nie słyszałem, to był dźwięk.
Wow, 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 wow! Odbiłem, ale fart. Nie, nie, nie! Odbiłem!
Ja na początku dwie rakietki mi poleciały i odkręciłem je tak ładnie.
No, odbiłem! Cóż za niesamowita passa! Wygrałem! O Jezu, jak się podjarałem, jak kretyn. No, to było krótkie, może jeszcze jedną rundę nakręcę.
No, bo to było bardzo krótkie.
Ej, co jest? Co się tak... O, dobra. Dobra, do boju! Jak widzicie, gra jest bardzo przyjemna.
Jak są równo poukładani w szeregi, no.
Co mówisz? Co mówiłeś, lewy?
Są bardzo równo w szeregi poukładani.
Mm, no w sumie. Nie wiem, czy ja idę, ja idę stąd gdzieś, żeby mnie nie, nie, nie wypchnęło, bo ja się boję.
Znaczy, tak specjalnie.
Oj, oj, oj!
Kurde, o, zepchnąłem człowieka, jak mi przykro.
Kurde. No i o, o tym, o tym, o tym mówiłem. Zazwyczaj, e, zazwyczaj właśnie moje popisy na e, dodgeballu kończą się właśnie taką śmiercią. Tak więc, dobra, to tyle jeżeli chodzi o dodgeballa. Jak widzicie, dość ciekawa gra, można...
Obserwuj mnie.
O, dobra, będziemy jeszcze obserwować...
O, właśnie zabiłem. O, jeszcze jest nuke, jest, jest...
Lo, lewy, skąd ty to masz?
O, fuck.
Spadłeś, gratulacje. Skąd masz tą, tą czapkę?
Jaką czapkę?
Tą, co masz?
Jaką ja mam czapkę?
Te kości.
A, nie wiem, ja mam cztery czapki dla z tego.
Ale dropła ci, czy kupiłeś?
Mm, trader, tradenąłem się.
Mhm.
A nawet mam pięć czapek chyba dlatego.
Nie masz pewnie żadnych powtórek.
Nie.
Dobra, to w takim razie chwilowo żegnamy się i zapraszamy was do... raczej na następną mapę. Witamy was ponownie w mapie dość nietypowej, ponieważ jest to tak zwany Smash Bros. Wybieramy sobie dowolną klasę, jak widzicie, i chodzi po prostu o to, że nasze uderzenia nie zadają, również po tym jak widzicie, jak ten soldier nie gwałci, żadnych obrażeń. Chodzi po prostu o to, żeby wypchnąć naszego przeciwnika poza mapę. Mamy po trzy życia. Mm. Coś, lewy, dopowiedz coś, bo ja mam zacięcie.
I, i wygrywa drużyna, której zostanie więcej żyć, suma żyć.
No tak, właśnie, suma żyć innych graczy to wtedy ta drużyna, której okaże się, że gracze przeżyli najwięcej, e, wygrywa.
Tam na dole jest czas, ale teraz go nie widać, chyba.
No właśnie, a właśnie, nie za... Jak widać, mamy ile procent mamy my, a ile procent mamy przeciwnicy. Ile procent mamy... A, dobra. O, i jak widzicie, wypchnąłem teraz elegancko tego Pyro i on umarł.
Nie, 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 Janek, te procenty to są ile ty dostajesz obrażeń i ile, i ile zadałeś.
<laughs> A, ile... Aha, rozumiem. Ty, to dzięki, lewy, nie wiedziałem. Dobra, chyba wypchnę spaja, chyba że tam doleci, doleciał. Nie lubię... O, fuck, co to było? Demoman? <laughs> Aaaa! Dead.
Ej, nikogo nie widzę.
Dawaj, została jeszcze tylko minuta. Trzeba szybko ich puszować. Heavy samotny, tak? No nie!
O nie, o nie, o nie.
Krytyczna piłka mi w niego wyszło, weszła i tak śmiesznie wystrzelił.
O, ale dostałem od snajpera.
Oj, właśnie ja chyba też, bo mnie tak... A nie, to był backstab! A ty, ty spryciarzu, a ty, ty.
No, lu lubię backstaby. I dlatego gram spyem.
Ale trochę dziwne, że kurde mnie akurat Spy dał radę dogonić, jak ja jestem scoutem. Chyba się jakoś zaczaił, że go nie zauważyłem. Wow!
Prawo.
Ech, lol?
Co to było?
Kto to powiedział? Polak.
To było w prawo.
No bo Tekken napisał...
Ma, mamy tu Polaków, jej.
Witam, witam!
Wiedziałem, wiedziałem, że to jest Polak, bo tam masz Szymonides, tak myślałem.
Dobra. No w sumie...
Tak, tak myślałem.
Jeszcze jest Wilczuk, ale no nie...
Dopiero początek. Najpierw slag, potem Europa, a później cały świat.
O,
<laughs> Dobre podejście.
o kolejny Polak.
No nie, kolejny?
<laughs>
No nie!
I mnie zawaliło.
Cały... Cały slag właśnie stracił w moich oczach. Sądziłem, że ten serwer jest właśnie wol... ale jak widać nasi rodacy na tym serwie są bardziej ogarnięci niż ci do...
O.
na, na wszystkich.
I, I nie zabiłem nikogo.
A ja zabiłem. O, zabili jeszcze ci tam.
Czy tam jednego nawet. O nie.
Dobra, e, w takim razie spotkaliśmy naszych rodaków i to sporo.
O. To jest smutne.
Macie pozdrowienia z YouTube'a, jeśli ktoś mnie ogląda. E, I to chyba tyle ze Smash Brosów. Zapraszamy do kolejnej mapy. Haha, pum. Witam was ponownie. Jest oczywiście z nami ciągle Lewy.
Siema.
Na serwie jest również Tekken, który na ostatniej mapie wzbudził <laughs> obudził wszystkich Polaków, jacy byli na tym serwie, czego się kompletnie nie spodziewałem. Myślałem, że ten serw jest jako jeden z niewielu właśnie wolnych od naszych rodaków, ale jak widać się pomyliłem. Lol, jaka fajna kryjówka. A tutaj mamy mapę Fort Wars. Polega na tym, że właśnie wchodzimy sobie w menu, Create Prop i zaczynamy budować. Taki fort, żeby się właśnie obronić przed jakimiś złymi, niedobrymi. No to zacznijmy sobie tutaj, tutaj postawimy sobie support. Trzeba zostawić przejście, dajmy na to takie. Nie no dobra, za małe. Mm. Back. Ja chcę delete ten prop. Create. E, support wall.
Tylko Janek, ty dopiero dołączyłeś, bo cię wywaliło, to będziesz miał pewnie mało kasy.
No tysiąc mam tylko.
No właśnie, a tutaj jest jak zabijesz kogoś, to ci...
No wiem. A, dobra, dopowiadaj.
Yy, to ci rośnie kasa, żebyś mógł więcej budować.
Wiem, pieniążki. Mhm. Właśnie mi się...
No co za debil to zbudował i teraz nie ma jakbyś tak fajnie zrobili i...
Mówisz o, o mnie, bo może to ja się trochę...
Nie, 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 nie.
Pokaż, który.
Nie.
To jest bardzo fajne. To. Nie wiem, kto na to wpadł, ale geniusz po prostu. A Ancient Soldier.
Delay.
Genialny.
O czym mówisz? O czym?
O tym, tym takim tym. O tym takim schronie dla... Gdzie ty jesteś? Jesteś Pyro.
Gdzie ty jesteś? O, tu.
Chodź, chodź, chodź.
O fuck, coś zbudowałem, ale trudno.
Tu, zobacz.
Fajne, nie?
Z czym?
Co?
Z czym?
No... <laughs> Nie gaś mojego zapału. Mi, mi, mi.
Tu jest fajne, tylko trzeba to rozwalić.
Co trzeba rozwalić? Tą ścianę?
To, o, dobra. I teraz można tu wejść. Później się schody zniszczy.
Aha.
Dach jeszcze trzeba zbudować, żeby... Ja tutaj buduję na razie z piątki.
No spoko. Mm. Myślę, jak tam wskoczyć. W ogóle mogę to jakoś wskoczyć? Się przydało jakoś na drugą stronę. Przynajmniej mam pomysł. Medyk! Potrzebuję medyka. Weź lewej szybko na moment medem. Na momencik.
Yy...
Weź, wejdź. O dobra, tutaj stoisz dobrze. W tą kreskę wejdź i zmień na meda. Szybko lewy, bo szybko potrzebuję, zanim się runda rozpocznie.
No kurczę. No jestem. No i się nie zrespię pewnie.
No nie.
A nie, jestem, okej. Dobra, no chodź.
Lecz mnie. Dzięki. Lecz mnie.
Dawaj, dawaj, bo ja nie, idę, bo... Kurczę, no ja.
Co się stało?
I nie zrobię mojego... To jest najlepsza taktyka na, na tego.
No nie, heada wyrwałem na dzień dobry.
Że...
Z Fort Warsa będzie trochę dłuższe nagranie.
Yy, że... Że odpychasz.
A.
Yy, i zgarniasz tego. Intela. Ja tak zawsze robiłem i tak zawsze <laughs> wychodziło.
<laughs>
Ale teraz nie zdążyłem.
Sorry.
Nie no, spoko.
Nie spodziewałem się, że mnie tak snajper na, w trybie natychmiastowym zdejmie. Oj, dobra, to było głupie, to było bardzo głupie! <laughs> Nie jestem dobry w Fort Warsie, to mogę wam z góry powiedzieć.
Nadal nie mam połączenia z, ze Steamem.
Nadal? To przykre.
I telefon jeszcze mi dzwoni.
Bo...
O, dobra, zaraz was.
Mhm. Tak więc lewy sobie na moment poszedł, jak słyszycie telefonik mu zadzwonię, właśnie może swój też lepiej wyciszę. Bo tam u lewego to jeszcze pół biedy, ale jak was tutaj zacznie gwałcić wasze biedne uszka mój telefonik, to dopiero... Oj, spy! Chodźmy, chodźmy. Ech, sentry. A tutaj mają sentry. Ja zastanawiam się, skąd ono do mnie strzelało. Mam chyba pomysł w sumie. Nie no, trzech mamy snajperów. To bez sensu, żebym szedł czwartym. Kurczę, jakbym miał sticky jumpera, to bym się mógł tutaj wystikować po prostu. Chociaż... Zdążę. Nie zdążę! Jestem kretynem!
Halo?
Siema.
Siema.
Jestem kretynem.
Ja chcę mieć połączenie z Steamem.
Czemu Heavy z Intelem idzie do nas pod bazę?
Żeby nas zniszczyć. Ale to było bardzo głupie z jego strony, bo właśnie przejąłem tego Intela.
No właśnie widziałem, ale to... Co to za kretyn? Prop Hunta w końcu chcę. Będę kichał.
A!
Będę kichał. Mamy w ogóle jakichś engineerów?
Dobra, dobra, dobra. Jeden.
Dobra, idę do tej kryjówki. Zac- Aha, Demoman tu już ją zaczął niszczyć. O, to jest lololo. <laughs>
Mam... Dobra, jestem w kryjówce. Dobra, to było kretyńskie, strzeliłem sobie pod nogi w takiej odległości.
Ale... Ta kryjówka...
Potrzebuję medyka, pilnie... Medi...
Mm.
Medyk pilnie poszukiwany.
Dobra, lecę medem. Yy...
Chociaż na momencik, żeś mnie wyleczył, mam do...
No dobra, spoko. Jeszcze jakbyś schody, schody rozwalił do tej kryjówki, to by nie wchodzili, ale i tak dach nie jest zamurowany.
Zabiłem się.
Brawo, ale leci nam czas.
No spoko, spoko. Znaczy, bo właśnie powiedziałeś, żebym rozwalił schody, myślałem, że mnie nie, nie sięgnie z tak daleka stick.
O.
Ale jednak sięgnął. Ło, i idzie gwałt na dół.
Byliśmy za... O, ojejku. Lipna kryjówka.
No nie, nie pozwólcie mu uciec! Ech. Staram się panicznie... Dobra, może zmieńmy klasę, bo jak widać demomanem coś mi nie idzie. Pójdźmy może soldem.
<laughs> Oni mają pusto.
Słucham?
<laughs> Zero fortun.
<laughs> Tutaj, znaczy nie widzę właśnie. Czekaj, zmienię tylko na banera. No nie.
To się jeszcze wygląda.
Ale według statystyk mają pięćdziesiąt dziewięć procent. Tylko nie wiem kurde gdzie. O kurde.
Na dole.
Biją nas. Dobra, więc może widzicie, o co w tym chodzi. Starczy nagrania z Fort Warsów. No, trochę na mnie poszło, ja trochę polamiłem, no ale co zrobić? Nie można być dobrym ze wszystkiego. Zapraszamy was zaraz na kolejną. Widziałeś, Lewy, może co wygrało?
Yy, nie wiem.
Zaraz sprawdzę, czekajcie, to jeszcze przy was sprawdzę. Prop Hunt w końcu, no, więc w końcu zobaczycie Prop Hunta, bardzo, bardzo fajny tryb. Tak więc, e, żegnam. I do zobaczenia za chwilkę w kolejnej mapie. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, jestem... Nawet nie wiem czym, ale nie powiem, bo lewy jest w przeciwnym teamie i na mnie bolu. Jezus, wiem czym jestem. Tak jak widzicie, jest to Prop Hunt.
Jesteś C P?
Nie.
Lol.
Polega to na tym, że jak widzicie, wszyscy skautowie w naszym teamie, bo automatycznie wybiera skautów, jesteśmy y, C P, znaczy <laughs> C P. Jesteśmy... Y, nie, nie jestem C P, po prostu przez to namieszałeś mi w głowie.
Mówiłem, że jesteś C P.
Jesteśmy propami i musimy się po prostu ukryć. Tak, wiem, że kryjówka nie jest zbyt dobra, no ale jak widzicie...
Najbardziej oczywiste kryjówki są najlepsze.
<laughs> No wiem właśnie. No i chodzi o to, że przeciwnik musi nas znaleźć, ale najlepiej, żeby nas nie znalazł.
Czasami.
W przeciwnym teamie jest lewy, tak dla urozmaicenia. Dobra, nie jestem First Bloodem. I będzie to ostatni już odcinek, znaczy będzie ostatni odcinek. No tak, to też jest ostatni odcinek, ale jest to już ostatnia mapa ze Slaga, jaką chcę nagrać, bo tak naprawdę już reszta nie jest aż tak ciekawa.
Więc no... E, o, przeszedł ktoś koło nas, ale nas nie zauważył. No więc będzie trochę dłuższa, ponieważ jest to naprawdę bardzo fajny mod, ja go oczywiście bardzo lubię. I chcę na nim spędzić już normalny odcinek, żeby wam pokazać, jak ja się ukrywam, po czym e, pokażę, jak ja będę szukał.
Co to było?
Ale wy wtedy będzie się ukrywał.
Ym, tu nie, ale dobra, to po, powiesz później, jak będziesz
A, podpalili mnie! A!
w dziwnym teamie.
Ach, zginąłem. No cóż, a patrzcie, jakie są poukrywani inni. Ten ma dobrą kryjówkę.
Możesz mi powiedzieć.
Nie.
Lol.
E, ten ma głupią trochę kryjówkę, znaczy trudno go tu będzie dosięgnąć. Przeciwny team może wy wybierać oczywiście klasę, jaką chce, ale większość zdecydowanie bierze Pyro, no ponieważ właśnie widzicie, podpalasz i już widzisz, że tam jest na pewno ziomek, bo się podpalił. Ten jest... O, a nie, ten jest kamieniem, a nie kolumną. Ten jest... czym ty? A, też kamień. Dużo kamieni w ogóle, też byłem kamieniem takim wielkim. Tak, przepraszam, że muszę was teraz zanudzać patrzeniem tym, co się tutaj dzieje, no ale... Zginęliśmy po prostu. Zobaczmy, jak tutaj innym graczom idzie.
Chcę kogoś podjarać, ale nikogo nie widzę.
No tutaj uciek... wielki kamień ucieka.
O, widzę cię, frajerku.
<laughs>
Chyba to jesteś ty. Nie zmieniłem broni, a jednak to nie jesteś ty, to jest zwykły ten.
To jesteś ty. Coś, coś tam, coś tam, co. Ech, Tekken do mnie pisze i ziomek zaraz wyrwie. Nie pisz do mnie na wiz.
O, widzę, widzę go.
Uciekający krzak.
A, latająca trawa.
The one man only. Turut, tut, tut. O lol, ziomek ma radio.
Co to jest radio?
No ten taki item dla skauta na plecy, takie wielkie radio.
Nie poniemaję.
I'm the one man only. Turut, tut.
Tu jest niby... Ale to drewno wisi w powietrzu, tam idzie...
C P wielkie ucieka przed wami.
Ta, szukam.
I mryga, bo jest one man left.
No wiem.
Dawaj, wierzę w ciebie. Czemu on do nich nie pruje? Przecież on może do nich strzelać. Czyżby nie, nie, nie był tego świadomy?
Nie mam pojęcia.
Three, two, one.
Zeskanowałem chyba każdy C P i żadnego...
Dobra, teraz my będziemy szukać lewego.
O.
Głównie na nim się skupimy.
Jak widzicie, mamy specjalny set do tego. Backburner, ponieważ zadaje więcej obrażeń. Strzelba, ponieważ ska- to jest reserve shooter. Strzelba, ponieważ skauci na tym serwie lubią bardzo, no w sumie nie tylko na tym, ale zawsze lubią bardzo uciekać, podskakując, a oczywiście reserve shooter pomoże dzięki temu mi ich łatwiej zdjąć. Czemu tam lewitują wielkie kamienie? Oraz Sharpened Volcano Fragment, ponieważ e, przy uderzeniu podpali. O czymś jeszcze ważnym powinienem wspomnieć?
Eee, znaczy, no nie wiem, że... A...
A, że uderzanie, na przykład strzelanie, uderzenie czegoś lub użycie miotacza ognia, kiedy już gra się zacznie, sprawia, że tracimy H P.
Zabiera H P.
Więc nie można latać jak debil i palić wszystko naokoło, ponieważ może się to zakończyć śmiercią. O, widzicie? Palę i tracę H P.
No nie, no znowu mi te... Kość.
Crashnął ci? Lewy. Lewy. Oj, to chyba nawet nie tylko T F. Lewy ma ostatnio coś talent do wywalania go. No właśnie, o tym mówię. Gonimy wielką kolumnę, gonimy wielką kolumnę. A lewego wywaliło yy, z gry. A, a ja nie mogę nic znaleźć, mi przykro. Ach, te moje niesamowicie nieudolne zdolności wokalne są niesamowite. Heavy, rzucisz mi kanapkę, please? Lol, podpaliłem kogoś. Ohoho. Gdzie on się pali? Tu? No. Je, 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 je. Ohohoho. Lo, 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 lo. Podskakująca beczka? No oczywiście, dlaczego oni na to nie zwrócili uwagi? Ech. Przepraszam, że was pewnie irytuje ten dźwięk rozłączonego Skype'a, no ale nie chcę minimalizować gry. Ale lewy cały czas jest na serwie, czyli jest gdzieś ukryty. Czyli go jeszcze nie wywaliło, czyli, czyli... E, może go jednak znajdziemy mimo wszystko. O, dobra. Hmm. A jak, jak widzicie, Pyro może też przy odpowiednim nakierunkowaniu swojego płomienia latać. I za zabicie skauta, który jest przy... O! Nie! Dobra, to było żałosne. <laughs> Ale gin, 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 gin. Eee, no trudno. W takim razie, no co, żegnam się z wami. Lewy też by się z wami pewnie żegnał. Jest to ostatni odcinek z T F A. Możliwe, że będę wrzucał się coś okazjonalnie na zasadzie, że będziemy grali sobie z chłopakami i na przykład powiem, o, może to nagram, bo się zapowiada, że będzie fajna gra i będę może tak od czasu do czasu wrzucał. A chwilowo żegnam was, dziękuję za to, że byliście ze mną i tym samym skończyliśmy tak naprawdę pierwszą serię jakiegokolwiek mojego let's playa. Jej, mimo że to te Duke'a zaczynaliśmy pierwszego, ale Duke to mimo wszystko długa gra. Może, może nie długa, bo jakby się uwziął, to by przeszedł w kilka godzin, no ale jak się chce wrzucać na YouTube'a, to, druga, to długa gra. No więc dziękuję jeszcze raz za to, że spędziliście duży czas ze mną w T F-ie i możliwe, że okazjonalne odcinki będą się pojawiać. Trzymajcie się, cześć.